Siemano. Generalnie głośno tu i nie wiem, czy nas słychać. Pewnie tak. Ale dzisiaj już robimy jakby test większego trochę zamówienia w Maku i zamówiliśmy więcej rzeczy, które są ciekawe. To może Lachu zacznie od swoich.
Moi.
Co jest twoje?
Mój jest Double Chili Chicken.
Double chili chicken. Pokaż go. Tak wygląda.
Double Chili Chicken.
Mamy również... Ja mam 6 McNuggetsów holenderskich. Mamy quarter poundera, każdy po jednym. Taki burgerek. Mam... To nie jest coś, czego nie mam, bo po prostu hamburgera, ale był tani, więc chciałem, żeby się najeść. I mam McKrokieta. To jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Intryguje mnie to. Myślę, że ten, co już oszamał. Myślę, że plan jest prosty, bierzemy po gryzie ze wszystkiego, mówimy, jak smakuje, a potem uciekamy sami to oszamać, więc spróbuj może od McNuggetsów, co? Tak basicowo.
Spróbujmy. Sosik najważniejsze.
Jak smakują holenderskie nuggetsy? No, otwieramy sosik. Sosik jest inny, bo sosik jest curry, nie ma u nas sosu curry. Więc próba testu generalnie.
Próba otwarcia najpierw.
Próba otwarcia. Udało się.
Udało się otworzyć.
Sos wygląda super. O.
Nie da się pokazać, nie wylewając.
Próbuję z sosem. Sos jest bardzo dobry, a same chickeny no smakują tak jak nasze, ale sos jest mega dobry.
Ukradnę ci jednego.
Kradnij. Co powiesz o sosie?
No, sos jest bardzo pyszny.
Jest mega dobry, naprawdę. Ja zacznę jeszcze od... Ty możesz swojego double chili chickena, a ja McKrokieta. Jestem ciekaw, jak smakuje. Wygląda fajnie, tak basicowo, ale bardzo fajnie. Myślę, że będzie pyszny. Pachnie ładnie. Let's go.
No klasa.
To jest cudowne. To ma ser jeszcze w środku w tym burgerze.
Ale fajnie.
Klasa. Boże, jest cudowny.
Mój chili chicken, kurwa no, tanie i pyszne. Co więcej potrzeba do życia?
Tu wszystko w tym maku jest tanie i pyszne.
No.
O wiele lepiej niż u nas, bo u nas już hamburger kosztuje 4 zł ponad. Tutaj kosztuje euro 60. A nie przeliczajcie sobie tego na walutę, bo to jest bez sensu. Stosunek cen do zarobków jest taki, że no euro 60 to jest tak, byście u nas złotówkę płacili za niego, no tak to wygląda. I powiem wam mega szybko, czy smakuje tak samo jak u nas. Cheeseburger, znaczy hamburger. Nie smakuje tak samo.
Nie smakuje tak samo, czego mu brakuje?
No chyba naszemu. W sensie to mięso jest jakieś takie lepsze. Mega.
To dobrze.
To co nam jeszcze zostało? Quarter Pounder.
Został nam Quarter Pounder.
To jest taki już większy burger generalnie. Coś jak nasz McRoyal. Coś w ten deseń. Jest mięsko, ser. O, bardzo dużo widać. Mięsko, ser, ogóras, cebula i ketchup. Czyli coś jak nasz McRoyal, no. Próbujemy.
Zajebiste jest.
Jest super, no.
To nawet nie jest drogie. To lepsze.
No nie.
5,50 euro. Strasznie pyszne.
Mega tanio za takiego burgera. Mega tanio. No i co, kurde? Kochani, to chyba wszystko. Jakbym miał ocenić zamówienie całkiem, to daję, no, ciężka decyzja, 9? Bo wszystko jest smaczne, jest tanie. Naprawdę jest smaczne, no kurde, ten krokiet z tym, kurde, serem w środku. McNuggetsy dobre z super sosem. Quarter Pounder jest też mega pyszny. No i nawet cheeseburger, znaczy hamburger jest lepszy niż u nas. Come on.
9.
9 zdecydowanie.
Mhm. Zastanawiam się nad 9,5.
Ja też się zastanawiam nad 9,5. Dobra.
Ale 9. Ode mnie 9.
9,2.
Mhm.
9,2,5.
To bardzo dużo.
Także taka nasza ocenka. Teraz my spadamy to wszamać już do końca. I polecamy holenderskiego maka. Jest tanio i smacznie.
Tak, przyjeżdżajcie.
Przyjeżdżajcie.